Witam Państwa, Mateusz Skulski, zapraszam na czwartkowy Obserwator. Wiadomo już, kto i kiedy wybuduje odcinek drogi ekspresowej S6 między Słupskiem a Koszalinem. Inwestycja w sumie kosztować będzie niemal 1 400 000 000 złotych. Pierwsza jej część ma zostać oddana do użytku za 2 lata.
Ponad 23 km ekspresówki między Koszalinem a Sławnem wybuduje konsorcjum firm Kobylarnia i Mirbud. Wartość prac na tym odcinku to prawie 660 milionów złotych. Natomiast odcinek ze Sławna do Słupska za nieco ponad 700 milionów złotych zrealizuje firma Stecol. Ta część szóstki liczyć będzie prawie 23 km. Przypomnijmy, że wykonawca inwestycji był już wybrany miesiąc temu, ale wycofał się z projektu tuż przed podpisaniem umowy. Nowa trasa z Koszalina do Sławna ma być gotowa na koniec sierpnia 2025 roku. Natomiast wykonawca odcinka do Słupska ma prawie rok na opracowanie projektów technicznych i kolejne prawie 2 lata na wykonanie prac budowlanych. Na odcinku do Słupska oprócz trasy głównej powstaną 4 węzły drogowe w Sławnie, Warszkowie, Wrześnicy i Sycewicach. W planach jest m.in. przebudowa dróg krzyżujących się z nową szóstką, budowa dróg dojazdowych, a także awaryjnych wjazdów i przejazdów.
Od kilkudziesięciu do nawet kilkuset złotych miesięcznie wzrosną od przyszłego roku czynsze za mieszkania komunalne w Słupsku. To skutki przyjętego wiosną tego roku nowego programu gospodarowania zasobami komunalnymi. Niezależnie od tego wyższe są również zaliczki za ciepło systemowe. Te opłaty wprowadzono już w październiku.
Przed wakacjami radni przyjęli nowy program gospodarowania lokalami komunalnymi. Ten, który będzie obowiązywał od przyszłego roku, jest bardziej uproszczony niż obecny. Zmienia on nie tylko system zniżek i zwyżek w opłatach czynszowych, ale i stawkę bazową opłat. Teraz ta najpopularniejsza za metr kwadratowy mieszkania w budynku wzniesionym przed 2001 rokiem wynosi niespełna 7 zł za metr kwadratowy. Od stycznia będzie ona wynosiła 9 zł. Natomiast najemcy mieszkań młodszych zapłacą 11 zł. Do tego dochodzi system zniżek wynikających m.in. z położenia budynku i mieszkania, wyposażenia budynku, jego wieku i stanu technicznego. Zniżki mogą wynieść do 10%. Natomiast lokatorzy najnowszych nieruchomości muszą się liczyć nawet z 20% zwyżką stawki bazowej. Co to oznacza dla mieszkańców? W zależności od lokalu, który zajmują, ich czynsz wzrośnie od przyszłego roku o kilkanaście, kilkadziesiąt, a nawet kilkaset złotych. Czynsze pójdą w górę także w mieszkaniach socjalnych, czyli tych o najgorszym standardzie. W ich przypadku stawka jest sztywna i wynosi teraz złotówkę i 20 groszy za metr kwadratowy. W styczniu wzrośnie ponad dwukrotnie, do prawie 2 zł i 50 groszy. W Słupsku jest około 5 tysięcy mieszkań miejskich. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej ostatnią podwyżkę wprowadziło 5 lat temu. Lokatorzy mieszkań komunalnych już dostali wypowiedzenia obecnych stawek czynszu. Dla części z nich nie będzie to jedyna podwyżka za użytkowanie mieszkania.
Bo tam, gdzie jest zamontowane ogrzewanie systemowe, już w październiku o kilkadziesiąt procent wzrosły zaliczki na poczet kosztów tej usługi.
2 tygodnie wystarczyły uczniom słupskiego mechanika na zaprojektowanie i zbudowanie samochodu. Pojazd powstał podczas praktyk, na które młodzież wyjechała do Niemiec. Uczniowie już wrócili do szkoły, być może uda się również sprowadzić ich auto.
Na przełomie sierpnia i września 32-osobowa grupa uczniów z Zespołu Szkół Mechanicznych i Logistycznych przebywała na praktykach w Niemczech w ramach projektu Europraktyka Mechanika. 25 mechatroników projektowało i programowało windy, natomiast 7 mechaników miało za zadanie zbudowanie samochodu. Uczniowie w warsztacie uczyli się m.in. czytania rysunków technicznych, cięcia i spawania. Te umiejętności przydały się do tego, by zbudować od podstaw konstrukcję samochodu. Auto jest jednoosobowe i wielkością przypomina go-karta. Zasilane jest akumulatorem. Młodzież sama stworzyła układ kierowniczy, elektronikę, światła. Zadbali też o zbieżność kół i szczegóły techniczne pojazdu.
Mieliśmy 10 dni roboczych na to i to wydaje się wyjątkowo krótkim czasem, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że byliśmy jedną chyba z najmniejszych grup do tej pory, ale o dziwo, albo nie o dziwo, biorąc pod uwagę, jak dobrze jesteśmy uczeni, udało nam się to ukończyć tak niewielką grupą, bo jednak zaledwie siedmioosobową, a zazwyczaj były grupy dwu-, trzykrotnie większe, czasami też grupy, które miały zamiast 2 tygodni cały miesiąc czasu.
To już drugie auto stworzone od podstaw przez uczniów słupskiego mechanika. Kilka lat temu podobne zbudowali na praktykach technicy pojazdów samochodowych. Szkoła chce, by model wyprodukowany w Niemczech trafił do Słupska. Jeśli się to uda, jego budowniczowie będą go mogli dodatkowo stuningować. Klub Aktywności i Wsparcia Osób Niepełnosprawnych KAWON świętuje dziesięciolecie istnienia. Podczas jubileuszowego spotkania były prezenty, życzenia, występy artystyczne i plany na kolejne aktywności. W siedzibie klubu na obchodach jego dziesięciolecia pojawili się nie tylko jego członkowie, ale również przedstawiciele instytucji i organizacji, które od początku współpracują z Kawonem. Były wspomnienia, anegdoty i występy artystyczne. Zebrani zobaczyli też niezwykłą wystawę fotografii podopiecznych klubu w bardzo oryginalnych stylizacjach. Oczywiście nie zabrakło urodzinowych życzeń, m.in. od władz miasta.
Czego Wam życzę? Jane Fonda, wybitna aktorka amerykańska, która ma 80 kilka lat, a wygląda jak 60-latka, ciągle wyćwiczona, powiedziała, że nie mówmy o wieku. To nie problem wieku. Mówmy o zdrowiu i o fantazji. Więc życzę Wam zdrowia i nieustannej fantazji.
Klub Aktywności i Wsparcia Osób Niepełnosprawnych KAWON działa w strukturze Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Jest placówką wsparcia półstacjonarnego dla dorosłych uczestników. Mieszkańcy Słupska od poniedziałku do piątku mogą tam spędzać czas, rozwijając swoje pasje i zainteresowania, np. artystyczne, ale również wracać do sprawności motorycznej i psychomotorycznej oraz uzyskać pomoc w różnych sytuacjach życiowych.
Autorów 12 najbardziej ukwieconych i zadbanych balkonów i ogrodów nagrodzili urzędnicy Słupskiego Ratusza w czwartej edycji konkursu Pokaż swój zielony balkon lub ogródek podwórkowy. Nagrodami były rośliny ozdobne, zarówno kwiaty, jak i drzewa, a także sprzęt ogrodniczy. W tegorocznej edycji konkursu do ratusza wpłynęło w sumie kilkanaście zgłoszeń. To podobnie jak w latach poprzednich. Część została odrzucona z przyczyn formalnych, działki znajdowały się poza granicami miasta lub zgłoszono ukwiecone balkony nie swoje, ale te, które zgłaszającym wyjątkowo się podobały. Jury konkursu nagrodziło lub wyróżniło wszystkich, których prace wzięte były pod uwagę. W kategorii ogród, w której wpłynęło 8 zgłoszeń, wygrała Angelika Dyrmo. W kategorii balkon pierwsze miejsce zajęli ex aequo Mirosława Ciechocka i Andrzej Trypuć. Jak mówił podczas wręczenia nagród Paweł Krzemień, kierownik referatu rewitalizacji w Słupskim Ratuszu, ważna była nie tylko estetyka przestrzeni, ale również zaangażowanie, kreatywność oraz stworzenie otoczenia przyjaznego nie tylko dla ludzi, ale również dla zwierząt, np. owadów.
Były też kryteria takie stosowane dotyczące chociażby różnorodności tych roślin, które Państwo w tych przestrzeniach nasadzają, w pewnych takich układach kompozycyjnych, tak, jak to się wzajemnie ze sobą uzupełnia, przenika, czy jest atrakcyjne także w różnych porach roku. Więc to były takie kryteria i ostre, i nieostre, dotyczące właśnie takich naszych odczuć i naprawdę jesteśmy wdzięczni, że Państwo dokładają tę cegiełkę do tego, żeby nasze miasto było piękniejsze.
Aż 4 zadania w ramach budżetu obywatelskiego w przyszłym roku zrealizuje Ustka. W głosowaniu wzięło udział blisko 900 mieszkańców.
Dzięki pomysłom zgłoszonym przez mieszkańców w przyszłym roku przy Szkole Podstawowej nr 2 w Ustce powstanie miasteczko ruchu drogowego, a na cmentarzach pojawią się tzw. zniczodzielnie i stacje narzędziowe. Ponadto w ramach zadań społecznych zrealizowany zostanie projekt Usteckie Dzieci na harcerskim szlaku oraz praktyczne warsztaty z graffiti.
Zrealizowane zostaną ponownie aż 4 projekty. Jest to możliwe dzięki temu, że pierwszy projekt, jeśli nie wyczerpuje całej puli środków, a drugi w głosowaniu otrzymuje minimum 10% ogółu wszystkich głosujących, to może on zostać zrealizowany i taką sytuację mamy również w tym roku.
W głosowaniu wzięło udział dokładnie 878 ustczan, oddając 716 głosów drogą elektroniczną i 162 głosy w punktach do głosowania. 12 oddanych głosów uznano za nieważne. Budżet obywatelski stanowi część budżetu miasta, o której bezpośrednio decydują mieszkańcy, dlatego także nazywany jest często najważniejszą częścią budżetu.
Marsz Różowej Wstążki przejdzie w piątek ulicami Słupska. Panie po mastektomii będą zachęcały w ten sposób inne mieszkanki miasta do samobadania piersi. Marsz przejdzie pod hasłem Kochamy życie, badajmy się. Początek wydarzenia o godzinie 11 na bulwarach przy siedzibie Miejskiej Biblioteki Publicznej. Po marszu w Słupskim Ratuszu oraz w Słupskim Centrum Organizacji Pozarządowych i Ekonomii Społecznej odbędą się spotkania ze specjalistami z zakresu chirurgii onkologicznej, ginekologii czy fizjoterapii.
I tą informacją kończymy dzisiejszy Obserwator. Zachęcam do oglądania jutrzejszej redakcji Telewizji Słupsk. A dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.